What the fuck? Nie! Nie! <laughs> Nie! To jest nie fair wszystko!
Dawaj Mikołaj.
Ej, dawajcie!
Jaki Mikołaj słaby jesteś. Bieg dobre E.
Jezus Maria, no nie. No, cofajcie się teraz.
Wyjazd! Jeża!
Cofajcie się, cofajcie się, brońcie, brońcie!
Słuchajcie.
Nie!
Co ty chcesz bronić, człowieku?
O kurde! Pozamiatane!
Co ty chcesz bronić?
Aż normalnie śmierdzący krab. Dawaj tu, dołączysz do, nie wiem, rodziny zgniłych jaj. O, ty śmierdząca kupo gnoju.
O, jak jakiś graba. Tak chodź tu do mnie i tu graba. To zagubi tyły. Flash.
Nikt się może kampić.
I co, łysy ci teraz, nie? Srako jedna.
Chodźcie, poczniemy to.
O, jakie playsy.
Śmierdzisz kołem.
Ej, ej, ej!
Masło, nie. Masło.
Not even close, bitch. <laughs> Ej, chodź do mnie goni.
Chodź tu. Co to miało być?
On mnie goni.
Masło.
Uważaj, Bekek. Robimy ich.
Outplay szmato.
Dobrze, Bekek! Ja pierdzielę, ale oblicz.
Outplay szmato.
<laughs>
Outplay.
No ja muszę bić wieżę, żeby mieć ten.
O, po, psz, po, psz, po, psz. O, shit. O! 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 O, snap! Oh, yeah! O, panie!
Co się dzieje?
Oh, shit! Oh, shit! Uwaga!
Dawid Jana.
Teraz uwaga, panowie, szmatarina zostanie ściągnięta! O, no!
<laughs>
<laughs> Nie!
Nie ma pedalce.
Szomer!
Proszę.
Apteczka! Dobra, ja tu przeżyję bez apteczki.
Ja nawet nie...
Zobaczymy.
Jak się bawić, to się bawić. Lecimy w nią. Kurde. <laughs> To jest to!
Dobra, bekę combo combo.
To jest to!
Pogadasz.
<laughs>
Co się stało? O, szpak.
Ło, byś dobijecie obok mnie.
O, what the fuck? Widzieliście to?